Piątek z błogosławioną Marią Karłowską.
Córki ukochane serca Maryi, Matki Dobrego Pasterza, mieszkajcie w domu, czyli w sercu waszej drogiej Matki, które jest jedno z sercem Jezusa. Niech ono będzie miejscem waszego spoczynku, waszą fortecą przeciw pokusom nieprzyjacielskim, waszym ogrodem, w którym z przyjemnością przypatrywać się będziecie pięknym kwiatom cnót waszej Matki i Jezusa. Niech będzie waszym naczyniem, na które wylewać będziecie wszystkie smutki wasze. Ona, która tyle boleści doznała, zrozumie was najlepiej i najlepiej pocieszyć potrafi. Przeczyste serce Maryi niechaj rajem waszym będzie. Starajcie się dobrze zrozumieć to serce, poznać, czego ono pragnie, co lubi, co mu miłe, a co przykre, co wstrętne, co bolesne, aby jednego unikać, a drugie zdobywać i stać się pociechą tej najsłodszej matki. Naśladujcie ją, o ileż możecie, aby wam błogosławiła, za wami się wstawiała, kochała was, otaczała, broniła i swoją gorącą miłością do dusz napełniła.